Witam Was wszystkich serdecznie, Eloszka Kokoszka w nowym roku. Możecie dać znać w komentarzach, czy uważacie, że ten rok będzie lepszy, czy może jednak gorszy. Ja mam nadzieję, że będzie lepszy. Lepszy dla nas wszystkich. Mamy nowy rok, więc czas na nowe TikToki. Tym razem śmieszne TikToki z pieskami, bo wszyscy lubią pieski, prawda? Mam nadzieję, że lubicie, bo ja lubię. Psy grają w Squid Game'a. Nie no, nie wierzę. <laughs> Tego to się na TikToku nie spodziewałam, chociaż tu jest wszystko. Dobra, widzę, że... O nie, czerwone światło i się ruszył. O nie! <laughs> Zielone światło. Dobra, owczarkowi się udało. Gdzie kolejny? Czemu tamte w ogóle stoją i nie idą? O nie, tamten po czerwonym się ruszył, no nie! <laughs> Ona im kazała w ogóle leżeć. Tamten, widzicie, z boku się <laughs> ruszył, już miał dosyć leżenia, no nie? Ten dog, ale dogi są super takie wielkie. Dobra, zielone światło. Ten, widzę, jest najbardziej ostrożny. Ciekawe, czy mu się uda. Uwaga. <gasps> Stanął! Ale jak dobrze stanął, widzieliście to? Co, to była tylko pierwsza runda? <laughs> Tam było 3 zwycięzców pierwszej rundy. Ej, nie no, ten TikTok naprawdę mega spoko. Jestem ciekawa, czy to były wszystkie psy tej osoby, nie? Że ktoś ma aż tyle psów i wyszkolonych dodatkowo.
I turned my dog into a Squid Game guard.
Zmieniłem mojego psa w Squid Game'a, a w tego ochroniarza jakby, czy tam złego, no nie? Czerwony strój jest. Maska, <laughs> jak mu wystają tutaj włosy! <laughs> O nie! To i w ogóle idealnie pasuje do tamtego TikToka, no sztos! <laughs> Ciekawe, czy ten pies coś w ogóle widział, nie?
I started with the BMW, and then let's see what the Ferraris I <laughs> love their addiction.
Nie, nie wierzę. To są zdalnie sterowane samochody, czy ten pies steruje tym samochodem? Bo teraz to mam zagadkę, no nie?
I'm going to go bold, and I'm going to say that Luigi Maestro has the largest car collection in the United States and possibly out of any dog on planet Earth.
Aha, bo to jakaś w ogóle typiarka opowiada o tym, że ona ma jakby kolekcję tych samochodów i w tym jeździ jej pies, no nie?
Funny, I would smile.
<laughs>
Wouldn't you?
Co za jazda, w ogóle nie, no. Ale przyznam wam szczerze, że gdybym miała taki samochód dla psa, to też bym go tam włożyła. W sensie to w ogóle nawet nie wiem, czy to jest samochód dla psa, to bardziej wygląda jak dla dziecka po prostu, no nie? No i ja bym tam swojego tyłka nie dała rady wcisnąć, na pewno, nie? <laughs> Pamiętajcie, że jeżeli chcecie więcej na moim kanale TikToków, to zostawcie tutaj 20 tysięcy łapek w górę i napiszcie też w komentarzach, jakie TikToki mogłabym jako kolejne oglądać. Z kotami może? Koty mogą być trochę groźne. TikToki z kotami są groźne! Czemu w TikTokach z pieskami robią samochody?
Aha, dobra, ale w ogóle jakie fury i jakie psy. To są, słuchajcie, Ferrari, nie? Ale te psy, słuchajcie, tak pasują do tych samochodów, że to jest sztos, sztos totalny. I tak w ogóle, to muszę się wam pochwalić, że ja też mam 4 samochody Ferrari. No, serio, naprawdę, prawdziwe. 4 samochody Ferrari, które jeżdżą. No nie, że wiecie, jakieś tam stojące, jeżdżące. Zapewne jesteście bardzo ciekawi, jak wyglądają moje super szybkie fury, więc mogę się wam pochwalić i je pokazać. Tyrydydym! <laughs> Mam tutaj 4 zestawy samochodzików, które są replikami prawdziwych aut ze stajni Ferrari. Ale słuchajcie, te samochodziki nie są takie zwykłe, bo są zdalnie sterowane i to jeszcze naszym telefonem, więc będę mogła nimi bardzo szybko śmigać na mieście. Każdy z tych samochodzików możecie zdobyć dzięki aktualnej promocji na stacjach Shell, czyli tankujesz, zbierasz naklejki i kupujesz modele w promocyjnej cenie. Lecę je w takim razie otworzyć i przetestować. Zobaczę zaraz, jak będą śmigać i mega żałuję, że tutaj dzisiaj nie ma nikogo ze mną, bo jeżeli bym miała tutaj drugą osobę, albo trzecią, albo czwartą, to mogłabym, wiecie, zrobić jakieś wyścigi. Każdy by miał swoje autko i jakiś, wiecie, tor przeszkód, nie wiem, skocznia jakaś <laughs> czy coś i by było mega super, a tak, no niestety, muszę się pościgać sama ze sobą. Wyciągnęłam z pudełek dwa autka Ferrari, które mi się podobają najbardziej. W zestawie były jeszcze, zobaczcie, kabelki do ładowania. Tutaj mam już też pobraną aplikację specjalną, którą zaraz odpalimy, ale zobaczcie, jak te samochodziki są fajnie, szczegółowo zrobione. I najbardziej mnie tutaj rozśmieszają te reklamy, że jest reklama Ray-Banów, tych, wiecie, oprawek do okularów i kuriera UPS-a. <laughs> Mega to jest, super to wygląda, ale przez to, wiecie, są takie mega realistyczne. Na początek przetestujemy ten samochodzik. Tu już widzicie, mam aplikację odpaloną, zainstalowaną i uwaga, robimy start. Start silnika. Ok, i tu mamy jakoś, widzę, sterowanie. O! Dobra, jedzie, czekajcie. Tu chyba się... O matko! <laughs> Dobra, jeszcze raz, czekajcie, muszę się skupić, no nie? Oh my god, Aga, co robisz? <laughs> Ej, serio? Jak on zasuwa! Jak na taki mały samochodzik, to jest po prostu totalny sztos. Czekajcie, bo tutaj jeszcze mam na aplikacji, zobaczcie, takie coś jak 360. Uwaga, naciskam to. Aha, on by pewnie mógł jeździć w kółko, tylko mam tu za mało miejsca. Oj, to moment. Stop! Jak cię zatrzymać? Matko! Robimy w takim razie testa na ziemi i zrobię tego kręciołka. Wow!
Ale wypas! Ale zasuwa! O nie, jedną ręką, jedną ręką, słuchajcie, jest ciężko. <laughs> Nie mogę skręcać za... O! Jak zarzucił! Wow! W aplikacji mamy taki jakby nasz garaż <laughs> na nasze właśnie samochody. Tutaj już, o proszę bardzo, ten jest dodany. Mogę jeszcze dodać pozostałe 3, bo są aż właśnie 4 do zebrania. I z tego co widzę, są tu jakieś, słuchajcie, cele do zdobywania i jest jeszcze zagraj w wyzwanie i nawet historia pojazdu. Zobaczcie, jakieś ciekawostki są. Wow, ale wypas, dobra. Co my mamy tu za wyzwania? Europa Północna. Co, będziemy się ścigać? Serio? Ale jaja. 3, 2, 1, start! I muszę, zobaczcie. Uuu! <laughs> O ja, oh my god! Oh my god! Ja ogólnie zawsze lubiłam grać w jakieś, wiecie, wyścigi samochodowe na jakichś, nie wiem, konsolach czy coś, ale tutaj powiem wam, mega to wygląda, w ogóle jaka dobra grafika jest. Ten chyba mój przejazd, no nie będzie zbyt <laughs> dobry, no nie. O nie, o nie! Ja jeżdżę od balustrady do balustrady. To co, jesteście gotowi na dalszą dawkę słodkich piesków? Słodkich, śmiesznych piesków? Ja jestem gotowa.
Kiss your dog and then stop to see their reaction.
Pocałuj swojego psa, później przestań i zobacz jego reakcję. O, <laughs> jak słodko! Mogę się założyć, że gdybym ja zrobiła coś takiego moim psom, to by po prostu zaczęły mnie lizać, nie? I tyle. Zalizałyby mnie na śmierć. Albo by po prostu odwróciły się tyłkiem i sobie poszły. Taka opcja też istnieje.
Bark at your dog.
O bo... <laughs> Tam było zaszczekaj jak swój pies.
Bark at your dog.
A jaki ten pies ma oczy? Widzicie? Aż się oplułam ze śmiechu. To było dobre. To było genialne. Uwielbiam takie TikToki z reakcjami psów. To jest sztos totalny. O nie, co to jest? Pies robotnik? A nie, tu jest na dole napisane, że to jest ten pies, kierowca autobusu. <laughs> I zobaczcie, nawet klucze ma tam przyczepione. Ja nie wierzę, ale sztos. Ale w ogóle widać, że ten pies się... Mega bus się jeszcze nazywa. Widać, że się w ogóle jakby tym strojem nie stresuje, nie? W ogóle, no super, ubrali mnie, fajnie jest. <laughs> O, to jest mały korgi chyba. W ogóle ma to milion, ponad milion serduszek. O! O! O nie, no to jest aż za słodkie. <laughs> No i co? Coś pewnie nabroił. Na bank coś nabroił ten pies i się teraz czai. Zwróćcie uwagę, że on ma język wystawiony, no nie? Mój Elmuś też tak samo język wystawia, ale to tylko dlatego, że po prostu nie ma zębów z przodu i mu ten język wypada. <laughs> Więc u niego to już jest, wiecie, standard, no nie? <laughs> Wiem, nie powinnam się śmiać, no ale to śmiesznie wygląda. Ja już się przyzwyczaiłam, nie? Ale niektórzy ludzie się pytają, a co on ma z tym języczkiem? A ja mówię, no zębów nie ma z przodu i tyle, no. No tak niestety jest, no. Starość, nie radość. Oh my god, chihuahua. Widzicie? Ten chihuahua też ma język na wierzchu. To jest jakiś mały a nie, gnom ogrodowy. Ale nie wiem, to dla mnie aż wygląda trochę creepy, wiecie? To jest creepy.
No, thank you.
Co w ogóle? Co w ogóle? Przecież to brzmi jak, słuchajcie, sąsiedzi pewnie mogliby pomyśleć, że ktoś tam jest w domu zarzynany, nie? Naprawdę. <laughs> Kogoś tam mordują normalnie, a to tylko pies. <laughs> Matko jedyna. O nie, to jest chyba najlepsze, co dzisiaj widziałam, przysięgam. Przysięgam. Nie wierzę. Ale te okulary to chyba nawet tak specjalnie, żeby właśnie psom nie wiał wiatr w oczy, jak wystawiają głowę za okno. Nie, no to jest po prostu śmieszne. Śmieszne też jest, ale to jest po prostu totalnym sztosem. Ja gdybym swoim tak ubrała te okulary, to one by je za 3 sekundy ściągnęły, no nie? I tyle by było. No elo. Składam zażalanko. Zażalonko. Czy ty naprawdę myślisz, że jak raz przyniesiesz do domu smaczną puszczkę, to zapomnę te wszystkie miesiące zaniedbań? Od 3 tygodni nie dostałem nowej zabawki! Widzę wyraźnie braki w mizianku, a podłoga jest za ciepła. Ach, daj spokój. <laughs> Nie przymilaj się do mnie, tylko weź się w końcu do roboty. Nie wiesz, jak bardzo jestem delikatny i wymagam wyjątkowego traktowania? Ja rozumiem, że masz pracę, ale ile można? Ja też nie mam lekko. Gdzie moje jajka? <laughs> No, pewnie wykastrowane dlatego. <laughs> Niech ci będzie, ale mam cię na oku. <laughs> Ale moje psy też tak gadają, no. To jest takie właśnie zażalanie się, no nie? Wyszukałam jeszcze na TikToku więcej właśnie jakichś Squid Game'ów z udziałem psów, więc zobaczmy. A czemu ci ludzie uciekają? <gasps> Oni aha, dobra, <laughs> oni już sami uciekają, no nie? Ile tych psów tam jest? One się nie kończą. Matko jedyna. Co? Nie, no jak oni... Skąd tyle psów? Halo? Halo, skąd ich tyle w ogóle? Nie, one chyba biegają w kółko. Bo to jest niemożliwe, one się nie kończą. No zobaczcie. Totalnie się nie kończą. Tak, dobra, biegli na pewno w kółko, bo zobaczcie, ten tutaj dobiegł teraz. <laughs> Ale dobry, to był dobry TikTok. O co tu chodzi, to ja nie wiem. Wydaje mi się, że moja mina mówiła wszystko na temat tego TikToka. <laughs> Sorry, że tak głośno! Ale się nie spodziewałam, że zobaczę takiego psa w arbuzie! W arbuzie na głowie! Nie, no nie wierzę.
Since you don't pay bills around here, we're gonna play a little game. First, you must choose a color. You have chosen to be a player.
O, dobra, niebieski wybrał.
If you win, you will get a lifetime supply of treats. But first, we must guess you.
<laughs> Jeżeli wygrasz, to dostaniesz ten dożywotnio pełno przysmaków, no nie?
Game number one. You have this case. In this case, there is a shape.
No.
You must remove the shape from the honeycomb.
No jasne, i przecież on to zje całe na 100%.
You have 10 minutes. Go.
<laughs> No mówiłam. <laughs> Mówiłam, że tak będzie. <laughs> O Boże, ja myślałam, że to jest zabawka, a to jest przebrany pies. Ma jakiś... Jak mi się mózg zbugował, przysięgam! Ja myślałam, że tam maskotka leży. <laughs> Że się niby pies jest tą lalką, co się odwraca. <laughs> Ale głupie. O, moi drodzy, to nie psy, ale wiecie co Miś Gaga lubi najbardziej? Małe prosiaczki! O, i oczywiście jeszcze duży prosiak tu jest. Ale ten mały jest po prostu przesłodki. Nie wiem czemu wpisałam, słuchajcie, dog i nie mam zielonego pojęcia, czemu <laughs> pokazały mi się świnie, ale <laughs> tak wiecie, miłym akcentem zakończymy na słodkich świnkach. Na sam koniec chciałam wam jeszcze przypomnieć o tych czaderskich samochodach, które są do zdobycia na stacjach benzynowych Shell. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej na temat całej tej promocji, to macie link w opisie. Bye, bye!